D, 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 D. Wrogów miał, miał jakiś... W, w,
Może powinniśmy dać im znać.
Znasz to? Chwała na wysokości, a na ziemi pokój?
Ciało znaleziono dzisiaj.
Nie mogę jeść, nie mogę spać!
Wieczna sława jest jak wieczne więzienie, nie wiesz o tym?
To jest piekło.
Jeszcze się chce na krzywy ryj do kotleta przykleić.
No bo my nie jesteśmy z tego świata.
Tak, tak. Będziemy nad tym pracować.
Odpoczynek odpoczynkiem, ale rozerwać bym się też mógł.